Hejka kochani, witam się dzisiaj z Wami z mojej kuchni, niestandardowym widokiem takiej oto torby. Byłam na zakupach i chciałam Wam zrobić haul z siaty. Byłam w sklepie Edeka, ale na sam początek taki oto żarcik, po czym poznać Polaka za granicą na zakupach. Kto wie, ręka w górę, oczywiście po siatce z Biedronki. Zobaczcie, ja mam taką oto siatkę właśnie z Biedronki. Tutaj są moje zakupy. Tutaj jest rachunek, więc y, będę wyciągać y, wszystko z siatki i pokazywać Wam, co kupiłam. Kupiłam taki makaron. To jest taki makaron z zupek chińskich, taki ekspresowy, nie trzeba go gotować. Ja lubię ten makaron stosować do sałatek i ten makaron, zaraz poszukamy sobie na rachunku, kosztował euro dziewiętnaście, więc myślę, że za takie duże opakowanie to jest fajna cena, dwieście pięćdziesiąt gram tego makaronu, to chyba tak standardowo jak, jak na dwie zupki. To nie wiem, czy dwie zupki można w tej cenie kupić. Następnie mamy taką gotową masę na kluski i ta masa kosztowała dokładnie euro czterdzieści pięć, bo pamiętam, tutaj wychodzi z tej porcji bardzo dużo klusek, więc nie trzeba, wiecie, gotować ziemniaków, ich później mielić. Bardzo ułatwiona sprawa, jest to po prostu gotowy produkt, może kilka dni poleżeć w lodówce i po prostu szybko, fajnie możecie zrobić sobie kluseczki. Naj... Następny produkcik to jest taki. Jest to również y, gotowa masa, tym razem na placki ziemniaczane. Zobaczcie, tak ona wygląda. Ja nie wiem, czy w Polsce możecie kupić coś takiego, ale u nas praktycznie w każdym sklepie można kupić y, właśnie gotowe takie kluski albo właśnie gotową masę na placki ziemniaczane. Doskonale panie domu wiedzą, ile czasu ko- y, kosztuje zrobienie placków ziemniaczanych. Obranie, umycie, starcie. A tak mamy tutaj gotową masę, wyciągamy sobie z opakowania i od razu możemy smażyć. Następnie kupiłam mozzarellę. Mozzarella kosztowała euro czterdzieści jeden. Jest to cena za dwieście gram. To jest akurat mozzarella, mozzarella odtłuszczona, bo będziemy dzisiaj robić lasagne. No a jeśli lasagna, no to potrzebny nam makaron do lasagne. Makaron do lasagne kosztował euro sześćdziesiąt trzy z tego co pamiętam i to są włoskie makarony. Nie, przepraszam, euro siedemdziesiąt sześć.
Tyle kosztował makaron na lasagne. Dzisiaj będziemy właśnie ją przygotowywać. Mam wolny dzień, więc mogę poświęcić trochę czasu na gotowanie. Kupiłam również kilka makaronów właśnie tych włoskich, bo y, ja lubię mieć zapasy makaronu, wiecie, jak nie macie czasami pomysłu na obiad, wrzucacie sobie makaron, do tego jakiś sosik, gulasz czy szpinak y, i y, obiad macie gotowy. A te makarony są naprawdę bardzo dobrej jakości, a kosztują dziewięćdziesiąt siedem centów, więc nie wiem, napiszcie mi pod spodem w komentarzach, czy w Polsce można kupić makaron poniżej pięciu złotych, bo ja naprawdę nie wiem. Kupiłam sobie również z tej samej firmy makaron spaghetti. Jest to taki nie za gruby, nie za cienki i to jest naprawdę we Włoszech wyprodukowany makaron. On jest taki bardzo sprężysty i on jest specjalnego ziarna mąki wyprodukowany, z tego co tutaj wyczytałam, z mąki tej durum zdaje się. Tutaj piszę też. Dobrze. Nie będziemy się zagłębiać. Kupiłam sobie również na stoisku azjatyckim takie oto mleko kokosowe. Ja jeszcze takiego mleka kokosowego nie miałam. Tu jest dwieście gram tego mleka, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I ta, tu pisze, że to mleko może być do sosów i zup, więc prawdopodobnie jego konsystencja będzie taka bardziej po prostu no jak mleko, a nie jak mleko te kokosowe w puszce. Następnie kupiłam sobie sos słodko-ostry, chili sos. Bardzo lubimy ostatnio te sosy i praktycznie do wszystkiego dodajemy te słodko-ostre sosy, ale nie podałam Wam. Te mleko na pewno kosztowało dziewięćdziesiąt siedem centów, a ten sos euro siedemdziesiąt. Pojęcia bladego nie mam, czy te produkty można taniej kupić w Polsce, czy raczej drożej. Kupiłam sobie również y, olej z pestek dyni. On ma kolor zielony. Ta butelka jest ciemna, dlatego nie widać tego koloru. Naprawdę bardzo polecam Wam ten olej do sałatek, ale odrobinkę dosłownie, żeby go pomieszać z jakąś dobrą oliwą z oliwek i ten olej, bo on nadaje takiego orzechowego smaku właśnie sałatkom. I taka mała buteleczka wystarczy na dużo. Olej kosztował około trzech euro. Nie będę już tu szukać na rachunku. Następnie właśnie też na tym stoisku chińskim kupiłam sobie makaron ryżowy, bo wiecie, ekspresowe dania u nas w domu królują.
Kupiłam również nori. W E D C jest nori najfajniejsze moim zdaniem. Jest tutaj siedem takich liści, więc możecie sobie przygotować siedem takich rolek. Ja najlepiej lubię sushi przygotowane właśnie przez siebie w domu i dlatego kupiłam sobie, żeby mieć w zapasie, jak mnie przyjdzie ochota na sushi, to najważniejsze jest właśnie to nori, no bo ryż każdy z nas w domu praktycznie ma, a tuńczyka można kupić w każdym sklepie. No i jeszcze jedna paczka makaronu, tym, tym razem taki. Te wszystkie makarony były po dziewięćdziesiąt siedem centów. Jest to również makaron z tej mąki durum. I najważniejsza, najważniejsza część, najważniejszy produkt do naszej lasagne to będzie dzisiaj szpinak. Ten szpinak kosztował euro czterdzieści pięć za kilogram i to są całe liście, bo ja nie lubię tego takiego, wiecie, pomiażdżonego. Później jak zrobicie z tego taki sosik, to wychodzi taka miazga, a tutaj jednak te liście są duże, więc fajniej to wygląda i no a jeżeli fajniej wygląda, to i lepiej smakuje. No i tak wyglądają moje zakupy. Ceny mniej więcej Wam podałam. Za wszystko zapłaciłam dwadzieścia sześć euro. Tu jest rachunek, więc myślę, że to nie jest jakaś wygórowana cena, zwłaszcza że samo nori kosztowało pięć euro. To na pewno kosztowało pięć euro. Tak, pięć dziewięćdziesiąt siedem dokładnie. Więc y, tak się prezentują moje zakupy i zaraz przejdziemy do gotowania szpinakowej lasagne. No więc zaczynamy. Włączam kuchenkę, od razu dwa palniki, bo przygotujemy sobie i szpinak, i sos beszamelowy. Osoby, które robiły już lasagne, to wiedzą, że mm, no lasagne robi się z mięsa mielonego, ale że ja nie jem w ogóle mięsa, to zamiast mięsa damy dzisiaj szpinak. Smaka mi narobiła dzisiaj koleżanka z pracy, bo powiedziała mi, że właśnie to jest jej ulubione danie i jak będzie je przygotowywać, to mi przyniesie, ale zanim ona mi przyniesie, to ja sobie po prostu spróbuję sama przygotować. Zobaczymy, czy mi wyjdzie ta lasagna coś w podobnym stylu jak lasagna z mięsem. Topimy sobie masełko. Ja do wszystkiego stosuję tylko i wyłącznie masło. Olej używam do takich produktów, które mogą się przypalić, ale jeżeli robię sos, czy właśnie robię szpinak, który nie wymaga długiego smażenia, to wszystko przygotowywuję na maśle. Pamiętajcie, że y, wszystkie takie płynne produkty, margaryna zwłaszcza, y, to są y, produkty sztuczne. One są robione w fabryce A masło jest naturalne, zobaczcie sobie, masło powinno mieć minimum dziewięćdziesiąt osiem procent tłuszczu, bo ten jeden procent to może być woda albo jakieś takie inne produkty dodawane do masła, ale powinno mieć standardowo dziewięćdziesiąt osiem procent masła. Ja nawet nie wiem, ile ma moje. My kupujemy zawsze te irlandzkie masło w Lidlu. Masło w Niemczech, nie wiem czy wiecie, ale jest tańsze niż w Polsce, bo właśnie te masło, te oto właśnie irlandzkie masło kosztuje chyba euro dwadzieścia pięć, to nie wiem ile to będzie, około pięć złotych za kostkę. Wiem, że niektórzy kupują w Niemczech masło i zawożą dla rodzin do Polski. Otworzę sobie od razu szpinak i widzę, że to jest bardzo duże opakowanie, więc ja na pewno dzisiaj całego nie zużyję, ale jest tutaj takie zamykanie strunowe, więc można z powrotem to zamrozić i nic się nie stanie. No ten szpinak jest jeszcze zamrożony, ale to nic, po prostu troszkę dłużej będzie musiał się podusić i tyle. Masełko nam się topi, bardzo fajnie. Nie wiem, co będę do Was mówić w międzyczasie. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę. Tutaj na desce mam już skrojony czosnek i będę dodawać ten czosnek do tego masła. Ja ten czosnek nie przepycham przez praskę, tylko właśnie kroję w takich dość sporych kawałkach, bo my nie lubimy, jak wiecie, ten smak jest taki ukryty. My czosnek lubimy, ukrywać go w daniach nie musimy. I dlatego też właśnie dodaję takie duże kawałki czosnku. Jak ktoś natrafi na taki kawałek, on jest usmażony, uduszony, to chyba korona nikomu z głowy nie spadnie. A uważam, że po prostu wyciskanie przez praskę zabiera dużo smaku z czosnku. Dałam tutaj około trzech takich większych ząbków. Za długo nie pieczemy czosnku, to wiecie o tym, bo on po prostu zgorzknieje i cały sos nam się zepsuje. Tak lekko, naprawdę, tylko lekko go podsmażamy. I tak myślę, ile tego szpinaku mi będzie potrzeba. Troszkę odłożę, cały mi nie będzie potrzebny. Mam nadzieję, że tyle starczy, bo wiecie, że szpinak wygląda, że jest go dużo, a jak on się po prostu udusi, to zrobi się go mało.
I on tutaj pod wpływem ciepła się sam rozmrozi, potem w swojej tej wodzie się udusi i nic mu się nie stanie. No ale tutaj będziemy przechodzić do robienia beszamelu. Na maśle, przypominam, około łyżka mąki. Podpiekamy na masełku tą mąkę. Jak wyjdą nam grudki, to się niczym nie przejmujemy. W kuchni się różne rzeczy zdarzają. Najważniejsza sprawa to, aby nie przesolić, bo jak już się przesoli, to nic już nie można uratować, ale mnie się to często zdarza. I ten sos robię tak na oko i patrzę po prostu, jaka jest, będzie jego konsystencja. Nie mam jakiegoś takiego, wiecie, standardowego przepisu na sos beszamelowy. Dolewam po prostu zimnego mleka, mieszam i patrzę, jaka jest jego konsystencja. No chyba nie wiem, czy prawie cały litr nam tu pójdzie. Sosu beszamelowego możemy ugotować więcej, bo y, ja na spód daję jeszcze ten sos, żeby ten makaron y, do lasagne zmiękł. Każdy ma, wiecie, jakieś swoje sprawdzone sposoby na sos beszamelowy, no ja mam taki. Cały czas trzeba niestety mieszać ten sos, bo porobią nam się grudki. Kiedyś właśnie robiłam zawsze lasagne z mięsa mielonego i piekłam właśnie mięso, robiłam ten sos, przekładałam serem. Wszystkim bardzo smakowało. No nieraz ten makaron do lasagne yy, po prostu tak nie dochodził, nie był taki miękki. Później już wiecie, wszyscy poszli na łatwiznę, woleli kupić sobie jeden kawałek lasagne po prostu w sklepie. I też są bardzo smaczne, no ale nie wiemy, jak to jest przygotowane, prawda? To, co sobie ugotujemy w domu, to wszystko wiemy, co dodaliśmy. I to się musi teraz tak ten szpinak podusić, więc yy, przyjdę do Was, jak już będą te produkty gotowe. No więc wszystkie składniki mamy już przygotowane. Tak wygląda uduszony szpinak. Widzicie, że widać kawałki czosnku. Doprawiłam ten szpinak na ostro. Dodałam sól, pieprz, pieprz kajeński i Maggi. I tutaj mamy sos beszamelowy. Mój, widzicie, jest taki odrobinę żółty, bo ja dodaję do wszystkiego curry. No uwielbiam przyprawę curry i po prostu bez curry nie smakuje mi żadne danie. Nie dodaję natomiast do sosu beszamelowego gałki muszkatałowej, bo po prostu nie lubię. No i teraz mam taką oto blachę, widzicie, że tutaj już odkładałam chochelkę i troszkę jest blacha pobrudzona, ale to nic, bo teraz właśnie na dno wylewamy tego sosu i rozprowadzamy, żeby to była taka cienka warstwa. Widzicie, ten sos ma mieć taką oto konsystencję, takiej nie za gęstej śmietany. Ja kiedyś właśnie na spód nie dawałam tego sosu, przez co na spodzie ten makaron był odrobinę twardawy. A tak, jak na spodzie jest sos, on nie może być za gęsty, ten sos musi być kładziony właśnie na gorąco na blachę, bo ten makaron ma się w tym sosie właśnie ugotować. Więc y, tak to wygląda, widzicie, ja mam taką oto blaszkę, to jest standardowa blacha, to jest y, taka blaszka normalna na ciasto. Nie musicie mieć jakichś ekstra, wiecie, specjalnych y, blach na, y, do lasagne. No i kładziemy teraz makaron. No nie wejdzie nam tutaj, jakoś go tu upchniemy. On się nam tutaj ugotuje, niczego się nie musi to być, wiecie, równo jak od linijki. Ja makaronu nie będę cięła. Widziałam, że niektórzy właśnie, wiecie, jak cośkolwiek układają, to tną. To i tak nie ma najmniejszego znaczenia, bo ten makaron się i te sosy ze sobą połączą. No i następnie kładziemy z powrotem jedną chochelkę tego sosu. Rozprowadzimy łyżką i będziemy nakładać nasz szpinak. To się nam wszystko ładnie... Nakładamy tyle, ile jest potrzeba, wiecie, troszeczkę dociskamy, wyjdzie nam trochę tego spod spodu. Chciałabym, żeby wyszły mi chociaż trzy warstwy. Nie mam za dużo. A też sama prawdopodobnie będę jadła, bo Darek nie lubi yy, <laughs> nic ze szpinakiem. Więc nie wiem, czy do pracy nie zaniosę po prostu, żeby się nie zmarnowało. O. To nie musi być dokładnie rozprowadzone, tak jak Wam mówię, to będzie parować i po prostu ta woda, która jest w sosie, mleko będzie gotowało nam ten makaron. No i teraz nakładamy szpinak. Powinnam mieć dwie łyżki w zasadzie, żeby mi się tutaj nie brudziło. Do normalnego, tradycyjnego, do normalnej, tradycyjnej lasagne dodajemy sos pomidorowy. No ale ja robię taki nietradycyjny, więc o, tak to będzie wyglądało. A może zrobimy sobie tylko taką jedną warstwę.
Jak skończę, to do Was wrócę. No i wracam do Was z takim oto widokiem. Wyszły mi trzy warstwy w tej lasagne i zobaczcie, to jest, za, zawsze zastanawiam się, dlaczego właśnie w makaronach do lasagne kilka płatów zostaje. Ja nie wiem, czy to jest właśnie przewidziane na inną blaszkę. Zobaczcie, powinno być standardowo właśnie trzy warstwy yy, no, mięsa, sosu yy, i makaronu. Więc nie wiem, dlaczego po prostu jest tak niewymiarono, niewymiarowo yy, dane tego makaronu. Damy teraz ostatni szlif. Tak to wygląda. Pamiętajcie, że jak będziecie robić lasagne, nieważne czy właśnie ze szpinakiem, czy z mięsem mielonym, żeby wszystkie rogi pokryte były sosem. Na środku tego sosu nie musi być dużo, ale na brzegach dawajcie, dlatego że zazwyczaj właśnie ten makaron odstaje, wysycha i on się Wam nie dopiecze. Więc ostatni szlif tej lasagne to będzie mozzarella. Moja jest odtłuszczona, bo wiecie, no troszkę zdrowiej. Makaron i tak ma w sobie mm, dużo kalorii, bo to jest produkt mączny, chociaż ten jest no ciut lepszy, bo jest z lepszej mąki, no ale zawsze jest to mąka. Posypujemy mozzarellą i niestety ja mam tutaj już resztkę parmezanu. Parmezanu właśnie powinno być na wierzchu więcej, no ale nie mam. Mam tutaj taką oto reszteczkę, więc posypię. No i wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i będziemy czekać, aż się upiecze. Przekuwamy widelcem i sprawdzamy, czy do samego końca lasagna będzie. I mamy taką oto lasagne. Zobaczcie, fajnie nam się upiekła. Piekła się około dwudziestu pięciu minut w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni. Na samym spodzie jednak widzicie, troszeczkę ser z wierzchu się tutaj przypiekł. No, jeszcze sos mi się wylewa tutaj, ale jak ona troszeczkę postoi, to ten makaron, ten sos wpije. Tak wygląda gotowa lasagna. Zapraszam Was do zrobienia takiego przepisu. Ja ten przepis robiłam dzisiaj pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie smakowało. Wam życzę również smacznego. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło, pa!